Ale wam powiem, że te nejdy to kurwa bardzo wam się przydają. Tak mi się na przykład szybko skończyły, bo my tam zaresztowali dwóch z Kamilem i tak dalej.
Ogólnie
No ale widzicie, dostał na papę dwa granaty i się poddał ostatecznie, nie?
ja mam zawsze dużo najdów, bo ja z tarczą wchodzę i tak no. Ale ja mogę rzucić i wtedy wchodzić, nie?
Ale ty, żeby rzucić tego nejda, musisz odsłonić tarczę, czy nie musisz?
Jak... No muszę ją, no, muszę ją... No ale szybko mogę ubrać, nie? Wiesz, rzucić i od razu... Tylko muszę to, wiesz, sprytnie i w ogóle. Nie wiem, co robimy ogólnie, bo nie czytałem nic.
Uwolnić wszystkich cywili i zaprowadzić porządek. Nie ma żadnych pobocznych celów.
Przed nami ktoś?
Ja wam patrzę przody.
Cywil.
Oni tutaj nielegalnie przez granicę przekraczają, wiesz?
Ej! Po prawej!
Co jest?
I wprost! Wprost i po prawej!
Flashuję! Ej! No nie!
Kurde, chciałem go w nogę.
Po prawej jeszcze jeden, po prawej jeszcze jeden jest. Ale tam wcześniej po prawej, o.
Sorry, to mnie chyba palec zaświerzbiał, sorry.
Kurwa, kropią.
Dobra, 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 nie strzelać, nie strzelać!
Podajcie, podajcie.
Borę, przeładuj sobie tam wszystko.
To jest niepojęte. Wychyliłem te konditu na tego kolesia, nie? Czy kto to był ze mną?
No.
On przyjął serię z mojej broni w klatę i nie poddał. <laughs>
No to ja nie, albo nie wiem, jaką ty masz amunicję. Jak ty masz amunicję nie przebijającą pancerza, to go tylko połaskotałeś.
No tak, no. A ja nie pamiętam teraz, jaką mam, muszę zerknąć.
Jak przytrzymasz R, to masz napisane, jaką masz amunicję. O. Prawo, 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 prawo!
Prawo, prawo.
Gdzieś to z dworu strzela. Jest, wychodzi, wybiega! Nie poddaje się, postrzeliłem go! Postrzeliłem go dwa razy.
Leży, leży.
Przeciwpancerna.
Dostał dwa strzały w jaja. Żyje!
Słychać.
Pieniądze tu są.
Jakaś babka tu krzyczy.
Babka jeszcze gdzieś tu.
Babka krzyczy na wieży. Jest. Chciałaś nielegalnie przekroczyć granicę. Weź ją, skuj, bo
Ciul.
<laughs> Każdy okręca.
<laughs> ja jej każę się obrócić i Bury każe się jej obrócić. <laughs> O, wszystkich cywili mamy, nice.
To już?
To już. Dobra, do Felipe. Bo tutaj będzie podziemne zejście teraz. To jest jeden wielki labirynt, więc trzeba będzie się mocno nawzajem ubezpieczać.
Nie ma nic.
No to wchodzimy.
O, albo mi się zdawało, albo coś było słychać.
Jest, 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 jest. Za tym, za osłoną. Fleszuję, otwórz, otwórz bardziej.
Przebieg na lewo! Jest z lewej, koło bedy.
Poddał się. Dopiero jak wlazłem w niego z tą tarczą, to się poddał.
Dobra, tu mam czysto.
Broni nie widzę.
Jest tutaj, już podnoszę.
Dobra. To sprawdzałem bury.
Tak?
Tak. Czysto, nie ma potrzeby wchodzenia. Możesz Beda sprawdzać. Zobacz jeszcze lewo i zaraz będziemy tam schodzić do podziemi.
Ale to jest kult religijny.
Nie będę z tobą.
Masz czysto, Beda?
No nikogo nie widzę.
No dobra.
Dobra, wygląda na to, że możemy schodzić.
Tak jest.
Pusto.
Zajmę taktyczną pozycję, a wy sprawdzajcie drzwi. Okej, no czyli teraz schodzimy do podziemi, one się tam dosyć mocno rozciągają.
Nie ma nikogo.
Trzeba będzie znaleźć jeszcze taką barkę, którą pływał papież
O, panie.
Który?
Jan Paweł II. Nie wiem, czy Beda nie powinien iść pierwszy, ale jak tam uważacie?
No czekam zaraz za nią. Przeszedłem sobie tego.
Widzisz jeszcze coś przez tą tarczę?
No. No. Prawo czy lewo?
Lewo, prawo to jest tylko taki jedna odnoga, jeżeli dobrze pamiętam.
Tu też jest znowu lewo, prawo.
To jest chyba łączenie z tamtym, nie? Czy nie?
To ten korytarz wychodzi z tego samego miejsca.
No tak.
Dobrze idziecie. Za chwilę będą kolejne rozgałęzienia, wtedy będziemy musieli jakoś pokombinować. Żebyśmy się nie zgubili chłopaki w tych tunelach, bo będę płakał.
Zara od boku gdzieś nie dostał.
Ej. Nie, myślałem. Śmieci.
Bo ja się tu tak trochę... Gdzie idziemy? Lewo?
Może chodźmy lewo, no.
Lewo iść, no. Ej, na wprost koleś!
Roger. Jest, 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 do prawej, przeszedł do prawej.
Fleszuję, fleszuję, fleszuję!
Powinien dostać. Nie poddaje się, poddaje się.
Podał się, podał się, podał się, podał się!
Podaj się, podaj się.
To jednak chodź Beda do przodu. Ja to wam zabezpieczam. Lewą stronę.
Patrzę w prawą, korytarz.
Jeszcze ktoś mi tu kaszle. Broń zabezpieczona? Czy zabezpieczona? Bo ja nie widzę.
Kurwa, nie mogę załedżować tych drzwi.
O, mam.
Dobra, chodźmy Felipe z nimi.
No okej, drzwi po prawej.
Dobra.
Najwyżej się cofniemy potem. Pamiętajcie, żeby potem się cofnąć jeszcze
Ja zerknę.
Ej, jest po lewej, po lewej!
lewo.
Blisko mnie.
Po lewej?
Tu no, koło mnie. Poddał się, albo zginął.
Nie, zginął.
A on chyba już się chciał poddawać, co? Czy nie?
Nie wiem. Nie dostałem minusowych. Ja go strzeliłem. Ja dbam o wasze bezpieczeństwo po prostu, nie?
Ale wiesz, jak... O, jest na wprost mnie blisko.
Kurwa.
Chodzę.
Trzymaj się, Beda, idziemy.
Wycofał się ogólnie.
Czekaj, beda. Uwaga, leci.
Tuba. O, nie wiem, czy nie za daleko.
Chyba tam na...
Ale chyba dostał, chyba dostał. Coś tu, ktoś stękał.
Jest, dostał, dostał, dostał. Jest, jest, poddał się. Po prawej się poddał.
Dwóch tu jest, dwóch tu jest.
Obydwoje się poddali?
Tak.
Tak.
Jeszcze trzeci wyszedł!
Jeszcze jeden.
No i trzeci leży.
Dobra, podchodźcie, zakuwajcie ich, ja patrzę plecy.
Jeszcze kogoś tu słychać?
Tu są drzwi pozamykane.
Ja ci trzymam przody. Nie wiem, czy ja bym nie cofnął i nie sprawdził tego wszystkiego, co ominęliśmy.
Okej.
Bo ominęliśmy naprawdę sporo pomieszczeń. A te drzwi bym zamknął i zablokował.
To prawda.
Bo tu też mamy drzwi, nie?
Cofnęli się wszyscy?
Tak, jesteśmy wszyscy.
Blokuję te drzwi. Dobra.
Jest koleś tu, z karabinem, na wprost, od razu jak wyjdziemy.
No to otwieraj, fleszujcie, ja z tarczą wychodzę.
Ja już nie mam, to ktoś inny. Przygotuj flasza, ktoś.
Czekaj.
Ty masz Felipe?
Już przeładowuję. Dobra, gotowy.
O, to Felipe z tuby sieknie, no.
Otwierać?
Tylko na oścież, otwieraj całe.
Możesz?
Nie poddaję się. Poddał się.
Poddał, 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 poddał.
Rzucił, rzucił, rzucił. Oddał. No.
Jeszcze jednego mamy.
I na wprost jeszcze jeden, na wprost jeszcze jeden. Zginął.
Co się dzieje? Z lewej, z lewej dostajecie, z lewej!
Jeszcze, jeszcze ktoś strzela. Hej! O kurwa.
Straciliśmy BD.
Nie macie tarczy. Kurwa, myślę, że na wprost mnie strzela jeszcze. Bo ten na wprost zginął, nie?
Jest tu gdzieś blisko mnie. Jest gdzieś blisko mnie po lewej.
Widzę. Kontakt.
No nie poddawał się, no. Zajmij się nim, Felipe.
Okej.
Wydaje mi się, możliwe, że on jeszcze żyje? Czy to był jego taki...
Tak, żyje.
Okej, dobra, dobra. Starałem się strzelać mu po girach.
Straciliśmy Kamlota.
Kurwa, ja na tego na wprost patrzyłem, nie widziałem, że po lewej, że... Bo ogólnie już słabo widziałem tą tarczą i nie widziałem, że po lewej jeszcze jest korytarz. Bo już miałem...
No ja po chwili się zorientowałem, że to z lewej do ciebie ładuję.
A ja miałem już tak poobijaną tą tarczę, że...
Dobra, Bury, ja tu sprawdzam z tobą. Ale będziemy zaraz...
Chyba się łączy.
Bo ja chciałem ten...
Zaraz będziemy, tak, zaraz będziemy z powrotem na tym głównym korytarzu.
Tak. Wróciliśmy, wróciliśmy, wróciliśmy.
Dobra, dobra. To wracamy do ciebie, Felipe.
Ja praktycznie tylko widziałem tylko tego na wprost i jeszcze tam strzelałem mu po nogach, bo nie chciał się poddać.
Okej.
A tu nagle kurwa, bum, leżę. A ogólnie nie byłem jakoś mocno na czerwono, nie wiem, czy od razu w łeb dostałem, czy...
Leżę. No jednak to sporo robi, nie? Jak ty jesteś osłonięty tarczą z przodu.
Tu jest jeszcze jakiś korytarz w ogóle. Gdzie uciekał ten typo. Z drzwiami.
Okej, okej. Idę z tobą, Felipe. Idę trochę wolniej, bo gira mi umarła.
Dobra.
Huh. Nie mogę dać światłowodu pod te drzwi. Dobra, otwieram to ci, Felipe.
Czekaj.
Okej.
Nie widać nic.
Nikogo nie widać, no. Stoję na lewo.
Czy my tutaj też przypadkiem już nie byliśmy?
Tak, byliśmy tu. Tu jest gość związany.
Dobra. Dobra,
To tu jeszcze za mną jak pójdziecie, to tam jedna odnoga mi została. Nie wiem, czy tam coś jest, czy nie. Tam, gdzie zdjęliśmy tego jednego.
to idziemy za tobą, Bury. A tu leży... A, tu kamlot leży.
Tutaj.
Davis strzelił z Bayernu. No, ciemnoskóry. O.
Mam wrażenie, Kondi, że tu było coś słychać, ale nie jestem pewien na 100%.
Sprawdzam, sprawdzam.
Ale drzwi są otwarte.
Puściłem pierwszego.
Okej. Przepuszczam cię.
Czemu to są te drzwi pootwierane? Nie rozumiem tego. Aha, dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Stop, stop, stop.
A tu jest gość.
Sprawdźcie, tak, sprawdźcie, bo tam chyba będzie... To będą te drzwi, które zaklinowałem.
Tak, tutaj tak.
Dobra, dobra, czyli to już idziemy do przodu jakby. Nie odblokowujcie tych drzwi. Chodźcie do mnie.
Okej.
Tutaj będzie ta jaskinia już chyba z łódką.
Chyba tak. Tu mogą być goście.
Ta. Przyszykuj tubę. Jeśli jeszcze...
Okej.
Masz jeszcze ładunki?
Powinienem mieć.
Mam chłopa, wyszedł mi!
O kurde.
Drugi!
Podaję się. Nie, dobra.
Podał się.
Nie, nie,
Jeszcze z lewej.
Nie.
on się dobrze bawi po prostu. Strzeliliście coś? Ja mogę jeszcze rzucić granat. Rzucam. Krwawie.
Prawie też.
Musisz, Bury, ty pierwszy pójść.
Osłaniam, osłaniam, osłaniam.
Idź pierwszy, idź pierwszy, Bury.
Rzucam granat.
A gdzie jest? Po lewej czy po prawej?
Po lewej.
Po lewej gdzieś. Po lewej.
Jest, podał się, podał, podał!
Okej.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Sorry.
On też. W uszach mu dzwoni, w uszach mu dzwoni, ale się poddaje.
Dobra, dobra.
Skujcie go. Ja idę zraportować łódkę.
Skuwam. Oj, jeszcze mu... Ucho mu sprzedałem.
Dobra, mamy to.
Ui.
Głosujcie, chłopaki.
Wote jest.
Dużo łatwiej tutaj poszło. Tylko, no niestety, straciliśmy jednego.
Biedny Kamlot.
Bo ogólnie wy musicie mi mówić, jak jest jakieś przejście, którego ja nie widzę.
Ale ja też go nie <laughs> widziałem, dopiero po chwili się... O, ale żeśmy nie pozabezpieczali nic praktycznie.
Kamelot by mógł być obudowany z każdej strony tarczą i tylko by sobie tak chodził.
Jak Montagę w Siege'u.
Mhm. Jakbyś był obudowany z każdej strony tarczą, to mógłbyś nawet turlać.
Zajebiście.
Czekajcie.
Jak czekajcie jak bomby, kurwa?
A, już idę. No, bomby nie zając, nie uciekną.
Dobra, wchodzę jako pierwszy. Na pierwszy ogień, chłopaki.
To są pułapki?
Policja!
No nie ma nikogo.
A ja się pytam, czy pułapki są.
Wybierzmy sobie jakieś wejście i sprawdzajmy to. Jeśli się dobrze orientuję i mi chcecie zaufać, to wydaje mi się, że tu nie ma pułapek w tej misji.
Czysto.
Okej.
No kurwa, dzięki.
Nie ma co się pierdolić.
Bo bomby pikają. Tu są drzwi po lewej.
No jest dużo drzwi generalnie.
Kogoś słyszę?
No wszędzie kurwa drzwi, z każdej strony.
No to idźmy tam, gdzie kogoś słychać było, Felipe. Tutaj?
Mam wrażenie, że tu był ktoś.
Ej, po prawej mamy kolesia z bronią.
To Bury jest tutaj, a oni są tam.
To ja idę z Felipe.
Dobra, tu po prostu leżą ten, policjanci, natomiast nie widzę, żeby ktoś był.
Bury pójdę pierwszy.
Idź.
Dobra, cofnijmy do nich, żebyśmy się kurwa nie zgubili.
Dobra.
Nie poddaję się. O, poddał się, poddał się!
Bo
Wyjebał broń.
w nogę dostał. W kolano go jebłem. Osłaniaj schody.
No.
Kałaszka miał.
Zabezpieczę to od razu, żebyśmy nie zapominali o tym.
I tak kurwa ominęliśmy jakieś wejścia już tam, nie? Te wielkie dwuskrzydłowe. Tu są schody do góry już.
No to na razie bym się parterem zajął.
Zgaszacze się odpaliły.
No to co, tutaj?
To cofamy, czy idziemy to?
Sprawdźmy to może.
Nie wiem, to są jakieś podwójne drzwi. Sprawdzę te podwójne.
Mi się wydaje, że tak się będziemy tu... To są, łączą się te korytarze, że wiecie, w kółko potem będziemy
Otwierać?
Otwierać, otwierać.
chodzić.
Uwaga, bo to jest dosyć duża przestrzeń tutaj.
Chodźcie.
Lewo!
Jest lekarz, czy kurwa ktoś?
Ej,
A, ważna sprawa, bo tam na briefingu jeszcze zapomniałem wspomnieć. Terroryści mogą być poprzebierani za lekarzy.
A.
Nie mogą.
Chciałeś mnie oszukać, że jesteś lekarzem, a nie chuja.
Nie mogą. <laughs> To im powiedz. Dobra, tu jest wszystko clear już.
Co myślisz, że ja nie wiem jak myślisz, że nie wiem jak lekarz wygląda?
Sprawdzone.
Już tu widać, że to lekarz.
Patrzę prawo.
Tu są też już schody na górę.
Tak.
To kible nam tylko zostały do sprawdzenia. Dobra, wchodzę do damskiego.
Sprawdzam męski. W męskim ktoś jest?
W damskim też. W damskim była kobieta.
You're not serious, right?
My już krążymy chyba tutaj, co? Pomału.
Tak mi się wydaje właśnie, Beda. Ej! Schody!
Oj!
Żyjecie?
O kurde.
No i leży. No niestety.
Żyje. To nieco obity, ale żyje.
Idziemy tu do góry, czy co?
No, dawajcie, dawajcie.
To.
Czy to są strzały na ścianie? To ale, kurwa, ciało. Strzał ciał to był.
Kurwa, czuję się, jakbym znowu był w Bydgoszczy na uczelni.
Kurwa, daleko jeszcze? My już na trzecim piętrze jesteśmy?
Właśnie nie wiem, czy te schody przypadkiem nie skipnęły jednego piętra.
O.
<laughs> Puk, puk.
No bo to już jest trzecie. A my byliśmy na parterze podobno.
No. Będziemy musieli potem jeszcze drugie sprawdzić. Te schody najwyraźniej omijają jedno piętro.
Dobra. Na wprost są drzwi i te po lewej są... Ej, jest po lewej, tych otwartych! Rzucajcie coś.
Flashuję, flashuję, flashuję!
Rykoszetem jakimś dostałem.
Pierdolił to. Przede mną gdzieś.
O, obiega, obiega, obiega!
Trzymamy z Felipe plecy, trzymamy z Felipe plecy.
Kamlos, pójdź.
Otwierać Felipe?
Otwieraj.
W prawej możesz mieć, nie?
Mogę właśnie, nie wiem, czy prawa, czy lewa.
Strzela coś do mnie.
Po prawej, po prawej, po prawej.
Leży.
Jeszcze kogoś tu słychać?
Po prawej słychać kogoś.
Jeden się... Lekarz się poddał. Po prawej.
Jest bomba, jest bomba.
Ej!
Lewo. Ladą.
Za ladą!
Oj, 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 ale mnie ścina.
Żyje jeszcze, żyje jeszcze, żyje chyba.
Spierdolił?
Rozbrajam.
Jest tu przy mnie, przede mną.
Kurwa, jak rozbrajam, jak tu się strzelamy? Chronić Burego!
Dwóch przede mną, dwóch przede mną.
Kurwa, idę ci pomóc!
Defius! Defius!
Rzucam granata w beda i wchodzę tam.
Jejku, kochany, jak mi to ścina. Ja wchodzę od pleców.
Dobra, wygraliśmy.
Flankuję.
Bomba rozbrojona.
Dwie są. Jeszcze jeden był gość, Kondi, dwóch to było.
Wiem, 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 zamykam drzwi, żeby tu było bezpieczniej.
No to Felipe, kurwa mać!
Na 100% było dwóch.
Dostałeś?
Nie, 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 ale prawie. Dobra.
Kurwa.
Dwóch z bronią było, Kondi.
Wiem, wiem, wiem.
Jeden leży.
Proszę.
Jednego dorwałem.
Idziemy dalej, beda?
Dobra, mam tarczę, no.
Bo on tu jeden gdzieś spierdolił, on walił przez ścianę.
Jednego dorwałem na pewno.
Prawej drzwi otwarte.
Mam jeszcze w razie czego jeden granat. A tu Felipe już
Dobra.
To Felipe już jest.
jest. Dobra, dobra. A to ty go dorwałeś, Felipe.
A to gdzie jest ten drugi, wy go macie?
Tutaj, tutaj.
No dobra. A tą bombę rozbroiłeś, tak?
To jest przejście chyba do drugiego... To jest przejście do drugiego skrzydła, tam będzie druga bomba. Gdzie jest Bury?
No, a schodzimy na to piętro niżej, czy to później?
Idę. A czemu nie wyskoczyło, że wygraliśmy rundę?
Później, bo najpierw bomby.
Zdefowałem bombę.
Dwie są, kurwa.
Ale to jest nowy tryb. Kurwa, dwie bomby są. Można
A, bo ty jesteś.
A.
Na obu bombsite'ach musimy go zrobić.
dwie podłożyć.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, tam dwóch do nas wali, ten bombę rozbraja. A te drzwi tu po lewo?
Chodźmy może lewo.
Zamieszanie było, chciałem zdefować.
Chodź, bada.
A tu są otwarte.
Otwarte?
Jest przede mną gościu.
O! Idę ci pomóc.
No to idziemy jednak do ciebie.
To jest czysto.
Fleszuję.
No dwóch, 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 dwóch. Na wprost, na końcu korytarza dwóch.
Wychylaj Felipe.
Fleszuję jeszcze raz.
Do lewego pomieszczenia. Drzwi po lewej. Otwarte. Nadal, kurwa, nie poddają się.
Nie wiem, czy się nie podaj się, podaj się.
Poddał się, poddał się!
Ale dwóch było, nie?
Jeden się poddaje, drugi daleko, drugi daleko.
I bomba tu jest.
Z prawej, ej!
Dzięki za cover.
Koleś.
Gdzie jest ten drugi?
Nie wiem, wychylam do przodu. Będę was ubezpieczał, będę was ubezpieczał.
Defuję.
Macie go?
Było dwóch, musiałem zabić od razu, bo bym kurwa zginął.
Dobra, to jest bomba. No ale tu mamy bombę, nie?
Wychylam stąd Kondi, uwaga.
Okej.
Ten już rozbraja.
Dobra, to możemy teraz na spokojnie. Gdzieś jest jeszcze chyba ten gość, co możemy zaaresztować, nie?
Ten, co ci lachę tam coś?
Tak, ten co mi lachę ciągnął. Mamy bomby, nice. Możemy teraz na spokojnie to. Okej, ja muszę na pewno przeładować, bo wystrzelałem się cały.
A tu bronie leżą i w ogóle.
Uff.
Nie, tego nie chciałem.
Ogólnie to jeszcze tak wiecie, to, że bomby rozbroiliśmy, to spoko, nie? Ale ostrożnie, bo pierwszy cel też jest ciągle aktywny. Jeszcze nie wszystkich terrorystów ogarnęliśmy. Nie wiem, gdzie jesteście, chłopaki. Burego widzę.
Dobra, idę za tobą.
Jest beda. A, dobra, to Bury wszedł już tutaj obok.
A idę za burym, idę, dobra.
A to...
Bo tu jest zejście od razu na dół?
Ale gdzieś się go...
Nie, jestem na dwójce, jestem na dwójce.
To...
To ja nie będę przeszkadzał.
Ile będziesz srał?
<laughs> Nie wiem.
Beda, znalazłeś tą klatkę schodową?
Nie szukałem.
Mogę się strzela?
Dobra, leży.
Felipe! Pomagam, rzucam!
Dwóch tam jest, nie wiem, czy jeden nie jest cywilem.
Dostał z granata.
Jeden się poddaje na pewno.
Strzela!
Uciekł.
Kurwa, co się dzieje?
Bury są ledwie żywy.
Dobra, Felipe, idę do przodu, a ty zajmij się tym chłopem.
Okej.
A jestem bordowy, kurwa.
Czy wy zaaresztowaliście tego terrorystę? Bo cel się wykonał.
Tak, było coś, było coś. Tylko nie wiem, kto to wykonał, ale...
Dobra, ja się zajmę tym.
Nie wiem, ja aresztowałem gościa, co do mnie strzelał.
Możliwe, że to był on.
Nie, on jest jakiś tu zamaskowany, kurwa.
No ale cel jest wykonany. Któryś z nich to był ten właśnie, ten co mi lachę ciągnął.
No może Bury tam. Nie wiem, gdzie Bury jest.
Bory, zaraz za tobą.
No, ale Bury był w innym miejscu.
Już tam boki przeszukałem, było dobrze.
Siema.
O, tego tu, to nie jest raczej on.
Mówisz, że to nie jest on? No kogoś, któregoś z tych, co aresztowaliśmy, zaliczyło jako właśnie tego gościa.
No to ten tu, w tatuażach w tej sali. Tutaj. Wygląda jak doktor, ale ma tatuaże i tak dalej. A doktor by tak nie miał tatuaży.
Ja go poznam po twarzy, tylko nie wiem, gdzie jest Bury.
<laughs>
W jednej sali chyba jest Bury, jakiejś kurwa sali.
Idę, idę, chodźcie na mnie.
A właśnie, możesz go przetransportować.
A tu jest Bury. Pokaż, połóż go. Ja go po twarzy poznam.
A tu już są schody, dobra.
To jest on?
Tak. Widać po tatuażach, że to jest kryminalista.
Ej. <laughs>
<laughs>
Nie, to nie jest jego twarz. Czy ja jestem kurwa jebnięty? To jest kurwa on?
No nie no, żartuję, może to nie jest on, nie wiem. Ja go zobaczyłem w tatuażach i mówię na pewno jakiś kurwa podszywacz.
No spójrz sobie na podejrzanych, kurwa, przecież to nie jest jego twarz.
Siema.
Siema, siema.
Mógł to być on?
A może kurwa?
Zamaskowany? Nie wiem. To mało ważne. Jak sytuacja?
Nie pasuje mi on do niego.
Ciągle cywile gdzieś i ciągle jeszcze terroryści gdzieś.
No ogólnie przecież ominęliśmy drugie piętro w tym pierwszym budynku, nie? My jesteśmy teraz w drugim budynku.
Tu jeszcze mam drzwi w ogóle, nie wiem, czy tu było sprawdzane wszystko.
A gdzie ty jesteś, Felipe?
Bo my jesteśmy teraz w drugim budynku, nie?
A, tu było
Gdzieś przy czerwonym
No to...
sprawdzane, to jest bury.
świetle.
A tutaj?
A w tym
To jest rezonans.
Ej, w tym budynku nie byliśmy na parterze i w drugim budynku nie byliśmy na drugim piętrze.
Kładźcie. To jest drugie piętro.
No ale to nie jest ten budynek, to jest ten drugi
Zbierzmy się, kurwa, do kupy.
A tu jest klatka schodowa.
budynek. Przecież są dwa budynki, nie?
Zaraz, to tutaj nie szliśmy tą klatką? Nie, my stąd nie przechodziliśmy, nie?
Chyba nie.
No na pewno da się jakoś tam na dół zejść.
Nie. No, tam gdzie wtedy przyszliśmy, było szło na dół iść.
To prowadź, Beda.
No, a gdzie my przyszliśmy?
Gdzie wy jesteście?
Idziemy do schodów, którymi weszliśmy na drugie piętro.
Ja tu próbuję po znakach na podłodze się rozeznać.
A to nie tylko ja na to patrzę.
Elevators Radiology. Ale to nie, na Radiology nie.
Jest ten? Jest.
My jakoś chyba tędy wchodziliśmy.
Tak, tu niedaleko, tu są windy, a to było niedaleko wind.
Stairs, schody, prawo.
Tak jest.
Dobra.
Tu są schody. No Bury był na parterze przecież. Ty Bury tu już przeszukałeś, czy tylko tak sobie przyszedłeś tu?
Ej! Stój!
Odpowiedź brzmi nie.
Okej. O kurwa, po lewej.
Bardzo nie, bardzo nie.
Po lewej, po lewej.
Mam jeszcze
Czekaj.
Lewej, po lewej.
Nejda. Ale dobra, Felipe, wal.
O kurwa. Nie widzę go, bo mam tarczę rozjebaną już.
Spierdolił na prawo. Ej, tu kurwa...
Oj. Dobra, bez granata to się nie wejdzie tam. On jest, ale on jest na daleko po prawej.
Chyba, że...
Na daleko tam jest.
Może spróbujemy go jakoś obejść.
O kurde, to nie ten granat chyba.
Ja możemy go obejść, możemy obejść.
Podał się, podał się, podał się!
Jeszcze, drzwi!
Jesteśmy tu blisko, jesteśmy tu blisko.
Te drzwi chyba, Kondi.
Dobra, Beda, ja to otwieram.
To są te drzwi. Dawaj.
Jest!
Chyba leży. Leży.
Teraz na pewno, teraz na pewno.
Prawej.
To był ostatni terrorysta.
Budysta?
Ładny porządek.
Dobrze.
Kostnica?
Tu jest ten jeszcze.
Pamiętacie ten horror? Co robili autopsję tej babce?
Że... No, no.
Tej wiedźmie.
No.
To był dobry horror.
Pamiętam go.
A i co, przeszukamy to. No i mi się wydaje, jak nie będzie to wszyscy, no to jeszcze musimy iść do tego drugiego budynku.
Mhm. Jesteście w tych kiblach?
Ja jestem tu.
Okej, dobra.
Ogólnie już nie ma, nie? Tych podejrzanych, czy są jeszcze?
Łe, to...
O!
Czemu wy się strzelacie, jak jest kurwa już czysto?
Ja cię zabiłem? Co?
Co oni zrobili?
Zabili się.
Przepraszam.
Dobra, zraportowaliśmy się, Kupson.
Ej! Ej, Kupson?
No.
Wejdź na mnie.
No.
Ja cię nie widziałem, ja sobie tutaj strzeliłem do kibla i ty dostałeś! I ty dostałeś!
A! <laughs>
Przez ścianę! Ja patrzę, co jest kurwa? Sora, kurwa.
Nie pierwszy raz Burego ześwierzbiał palec.
<laughs>
Nie wiem, czy tu jeszcze jest...
Tutaj nas na pewno nie było, Beda.
O.
Tak?
No, nie pamiętam, żebyśmy tutaj wchodzili.
No ale otwieramy tylko jest.
A ja zaczynam widzieć sylwetkę i nagle leżę i mówię, co jest?
Nie, to nie jest.
O kurwa.
Miało być czysto.
Co to idzie?
Ty byłeś w kafeterii, Beda, tak?
Ja nie.
No czekaj, bo to jest jakaś kafeteria.
Oni jak już. Ale tak musimy iść do tego drugiego budynku jeszcze.
My chyba właśnie do niego przeszliśmy, Beda, jakimś cudem.
To jest pierwszy budynek?
Bo mi się wydaje, że kafeteria właśnie była w pierwszym budynku. Nie strzelaj.
Znaczy my nie przejdzieliśmy łącznikiem żadnym.
Nie wiem, cholera.
No ale my jesteśmy w ogóle na parterze teraz, a nie na drugim piętrze. To jest parter teraz.
Dobra, rozdzielmy się, szukajmy tego cywila. Byłoby łatwiej, szybciej, jakby Kupson jeszcze żył, ale no, wypadki chodzą po ludziach.
<laughs> Czasami się zdarzy.
Kurwa, wszyscy jesteśmy koło siebie, kurwa. <laughs> Rozdzielmy się.
Jak tutaj wejść? Za ladę.
Nie da się.
Właśnie też patrzę.
Ale te drzwi są zablokowane tak i tak.
Faktycznie.
Dobra, kurwa. Znajdźcie mi schody. Idę po znakach. Mam cię, chuju. Pani pielęgniareczko.
<laughs>
Co ty tu kurwa robiłeś, jak tu nie ma nikogo, żadnych pacjentów? Podejrzana, do więzienia.
Dobra, mamy to.
Oh yeah. Wkurwiamy, że musimy tak długo jej szukać. Do więzienia, kurwa, 5 lat.
<laughs>
Mm.
No. Niestety, Bury, ale musisz iść się tłumaczyć do szefa policji, co się wydarzyło.